Nazywam się Eleonora Szafran. Jestem córką Tadeusza Tediego Pietrzykowskiego. W naszej rodzinie od początku temat historii obozów koncentracyjnych mojego taty nie był tematem tabu. O tych sprawach, o tej historii opowiadało się i byłem z tym skonfrontowana od małego dziecka. Wiadomo, że będąc już dziewczynką 10, 12, 13-letnią, coraz bardziej do mnie docierały akty historii mojego taty. On o tej historii opowiadał, nie wstydził się jej i chciał, aby na jak najwięcej osób o tej historii wiedziało. Oczywiście możemy to połączyć z momentami, kiedy jako piętnastolatka miałam dużo znajomych, którzy do mnie do domu również przychodzili i którym tato oczywiście o swojej historii obozowej, o boksie opowiadał. Wszyscy byli tym bardzo zafascynowani i wszyscy zawsze chcieli słuchać profesora Pietrzykowskiego. Mój tato, można powiedzieć tak, że ja jako młoda dziewczyna tak jeszcze dogłębnie tego nie zgłębiałam. Na to uważam, że też potrzeba pewnych lat. To nie da się tak dziecku młodemu wszystko opowiedzieć, aby zapamiętało. Ja dopiero zaczęłam zapamiętywać tę historię i wracać i z większą wrażliwością na nie, kiedy już miałam te 16-17 lat. Kiedy dzisiaj widzę na filmie Mistrz młodego aktora, który gra mojego tatę w wieku plus minus 20 kilku lat, bo tyle tato miał 23 lata, jak został deportowany do więzienia w Auschwitz z Tarnowa, pierwszym transportem więźniów politycznych 14 czerwca 1940 roku. Kiedy tak sobie wyobrażam, co musiał wtedy czuć, jak wtedy wyglądał, czego się bał. Bo że bał, to na pewno jest prawda, bo wszyscy się wtedy bali, nie wiedzieli, co ich czeka, nie wiedzieli, gdzie zostaną wysłani. Myśleli, że wyjadą na roboty do Niemiec. Niestety rzeczywistość okazała się dużo gorsza. Kiedy stał się numerem 77, świat wywrócił się do góry nogami. Na pewno w najśmielszych marzeniach nie wyobrażał sobie, jaka gehenna i przez ile lat będzie jego udziałem.
Ihr seid die Ersten im deutschen Konzentrationslager. Ab morgen werdet ihr die Kasernen ausbessern. Für uns seid ihr keine Menschen. Aufräumen!
Numer 77 meldet sich Gehorsam.
Spitzname Teddy, auch Boxer Gentleman genannt.
Werden wir Wetten annehmen, wie lange er aushält?
So sein.
Znam cię. Wołali na ciebie Teddy jak na boksera z Ameryki.
To tutaj to nie jest sport.
To już nie są twoje walki. Walczysz dla nas. Za nas.
Zawsze wiedziałem, kim chcę być.
Film Mistrz to jest piękna opowieść o człowieczeństwie, o przetrwaniu, o nadziei i o odwadze. I wszystkie te cechy cechowały mojego tatę Tadeusza Pietrzykowskiego. Fenomen jego polegał na tym, że wcielał to w życie. Niósł nadzieję więźniom, swoim kolegom przez wygrane walki, przez wygraną walkę pierwszą, która decydowała o jego być albo nie być z więźniem funkcyjnym kapo Walterem Duningiem. Ta wygrana z pełną charyzmą, kiedy wygrał i kiedy Walter Dunning podszedł do niego i podniósł jego rękę do góry, jako powiedzmy sobie wygranego, dała mu przepustkę na dalsze życie. Dała mu przepustkę, ale nie tylko jemu, dała mu również szansę, żeby otrzymywać jedzenie, którym się oczywiście dzielił ze swoimi kolegami, współwięźniami. Piękny, piękny moment człowieczeństwa, który mój tato, wiadomo, nie zjadłby tylu bochenków chleba, czy po prostu to nie było dla niego aż tak ważne. Ważni byli ci ludzie, ci jego koledzy, z którymi na co dzień żył i znosił te wszystkie tortury i Dzień codzienny Auschwitz. Przetrwanie. Przetrwanie właśnie dzięki jego walkom. Przetrwał, był tak odważny, że ja bym dzisiaj powiedziała, że to było szaleństwo na tamte czasy. Kiedy młody człowiek pomimo wszystko staje do walki z o wiele cięższymi więźniami, Niemcami i też nie tylko Niemcami, bo różnej narodowości więźniami. Kiedy jego chęć zwycięstwa była tak duża, bo to oczywiście łączyło się z pomocą innym więźniom. Fenomen Tadeusza Pietrzykowskiego to jest, to tak ciężko dzisiaj bym powiedziała powiedzieć konkretnie, ale na pewno jest to postać uniwersalna. To jest fenomen na tamte czasy, na czasy powojenne i nawet na współczesne czasy. Dzisiaj możemy go zakwalifikować we wszystkich tych okresach jako postać, chociaż nigdy o sobie nie mówił, że jest bohaterem, ale na pewno się czuł, bo bohater to nie tylko człowiek, który zdobywa laury, który zdobywa medale. Jemu nie było akurat dane zdobyć złotych medalów olimpijskich, ale dane mu było ratować swoich przyjaciół. I uważam, że to obrazuje nam absolutnie postać Tadeusza, czyli mocna empatia, człowieczeństwo i ta nadzieja, którą niósł współwięźniom, swoim kolegom, bo oni w nim widzieli kogoś, kto daje im nadzieję. Nikt inny, tylko właśnie ten Teddy, ten szczupły, niewysoki polski bokser z Warszawy. On dawał im nadzieję na przetrwanie. On pomagał, on roznosił lekarstwa, on działał w konspiracji obozowej. Oczywiście tutaj jego przyjacielem i człowiekiem, którego bardzo poważał, był rotmistrz Witold Pilecki, wel Tomasz Serafiński, o którym mój tato opowiada i wspomina w listach praktycznie do końca swojego życia ze swoimi kolegami na uchodźstwie ze Stanów, z Argentyny. Więc to są sytuacje, kiedy te postacie się zapamiętuje. Dlaczego, że był taki człowiek. I bardzo jest to piękne, że w wielu różnych książkach, można powiedzieć nawet, jest jednak wspomnienie o Tadeuszu Pietrzykowskim, pomimo że czas, który przeżył, nie dane mu było samemu To znaczy pisał pamiętnik, pisał książkę, która miała być wydana, ale niestety nie udało się. Dzisiaj widzimy już na ekranie film Mistrz w reżyserii pana Macieja Barczewskiego. Piękna opowieść i pięknie zainspirowana postacią Tadeusza Pietrzykowskiego, postać pana Głowackiego, który się wcielił idealnie w postać mojego taty, oczywiście, która na dzień dzisiejszy wzrusza mnie bardzo, jak oglądam ten film, czy widzę zdjęcia jako boksera.
Meine Herren, Runde 1, Ring frei!
Jak pracuję nad postacią, to co mnie interesuje, to jest zawód, umiejętności, które postać posiada, bo one są kluczem do jego ciała, do jego ruchu, do jego również psychiki. Tutaj odległość była bardzo duża, mam do czynienia z mistrzem boksu, który też walczył w wadze koguciej, więc widziałem duże pole do popisu dla siebie, ale też bardzo dużą drogę do pokonania, po to, żeby móc godnie reprezentować go na ekranie. Podstawą mojej pracy była dieta, praca logistyczna w głowie każdego dnia, żeby wpasować posiłek w takie miejsce, w którym będę mógł nie tylko go zjeść o odpowiedniej porze, ale jeszcze będzie odpowiednia ilość czasu do treningu, który jest wieczorem. Więc mówiąc o rutynie, to rutyną była plastyczność.
Bardzo szybko Piotr pokazał się z tej dobrej strony, pracowitego, bardzo profesjonalnego człowieka. 3 sesje tygodniowo. Ta sesja była sesją godzinną na siłowni i godzinną sesją pięściarstwa.
No zaczęliśmy oczywiście od podstaw, dlatego że Piotr nigdy nie boksował wcześniej, więc zaczęliśmy od pozycji walki, od wszystkich elementów technicznych, aż do pełnej pracy już w ringu, w luźnym sparingu.
Kwestia treningu to nie jest tylko kwestia treningu ciała, to jest również kwestia nawiązywania kontaktów, to jest kwestia spotkań, to jest kwestia tego, że w trakcie tych spotkań słyszy się historię, poznaje się ludzi, obserwuje się innych ludzi podczas treningów, nabiera się takiej kultury fizycznej.
Scena, która jest mi wyjątkowo bliska po obejrzeniu filmu, to scena, kiedy tato podnosi się z dołu pełnego trupów, które były palone w dołach w Auschwitz. Kiedy leży w tym dole pełnych tych zwłok i kiedy już myślę, że nie chciał żyć, kiedy chciał umrzeć tam, w tym momencie, nagle widzi obok siebie malutkiego aniołka. Ten aniołek, jeszcze nie całkowicie spalony, bierze go do rąk i jednak ten anioł chyba mu daje taką siłę. I kiedy on powstaje z tego dołu i to tak bym powiedziała, że to jest taka scena, że się podnosi jak Feniks z popiołów i idzie walczyć swoją ostatnią walkę, którą oczywiście, no nie wiem, przy Bożej pomocy, przy szczęściu, przy po prostu takim przeznaczeniu, jakie było mu dane, wygrywa. Oswajanie traumy obozowej, tutaj podzieliłabym to na dwie sprawy. Pierwszą była jego pasja i miłość do malarstwa. To malarstwo uprawiał już przed wojną, malował. Oczywiście jego marzeniem, miał bardzo dużo marzeń, ale to było jedno z jego marzeń, kiedy chciał dostać się na Akademię, na Wydział Architektury Akademii Warszawskiej, kiedy chciał studiować malarstwo. Niestety 1939 rok przekreślił te marzenia, pomimo że był wyjątkowo wrażliwym na piękno młodym człowiekiem. Przy tym boksie, który jest tak typowo męską dyscypliną, ta miłość do malarstwa i te piękne rysunki, które malował, po prostu to są tak jakby dwie różne strony medalu, ale on je w sobie skupiał. Po wojnie oczywiście, kiedy wrócił z pożogi wojennej do Polski w 1946 roku, ta miłość do malarstwa przetrwała. Przetrwała i zaczął malować. Oczywiście była to pewna odskocznia od traumy obozowej, bo przecież wszyscy tą traumę obozową mieli. Jedni ją bardziej pokazywali, jedni mniej. Mój tato akurat na traumę obozową miał sposób. Sposób taki, że on opowiadał o obozach, jeździł na spotkania do obozu, spotykał się ze swoimi przyjaciółmi, a w szkole jako wychowawca i trener i można powiedzieć naoczny świadek tamtych dni bardzo często uczestniczył w wyjazdach klas do Oświęcimia, zwłaszcza w momencie, kiedy już Zawitał do Bielska, kiedy tutaj założył rodzinę i uczył w szkole numer 12 na Leszczynach w Bielsku Białej. Dla niego to było coś nad wyraz ważnego, ażeby ta pamięć o tamtych czasach, pomimo że one nie były przecież aż tak strasznie odległe, po prostu przetrwała, żeby o niej mówiono. Jeżeli on żyje i może mówić, to tak wydaje mi się, że to uważał za swoje powołanie, żeby o tym wspominać i żeby się tego nie wstydzić. Wiemy, jakie były czasy komunistyczne, nie były proste. Opowiadania o Auschwitz czy o innych obozach, no już różnie na to patrzano. W każdym razie tato właśnie w ten sposób odnajdywał się w tej powojennej rzeczywistości. Opowiadać. Tutaj bym nawiązała również do takiego momentu, kiedy w Neuengamme, kiedy już wojna dobiegła końca i kiedy postawił sobie za zadanie, za cel, aby zawsze, żeby się związał z młodzieżą jako trener, jako nauczyciel, że ta młodzież będzie miała u niego zawsze priorytet i żeby mogła w spokoju trenować sport i żeby nigdy nie zaznała wojny. To były jego cele, to było jego dążenie i to autentycznie wdraża w swój życiorys i w życiorys swoich uczniów. Tadeusz Pietrzykowski po wojnie poświęcił całe życie młodzieży. Aż można powiedzieć do emerytury, ale nawet na emeryturze też z tą młodzieżą miał do czynienia. Tato był postrzegany przez swoich uczniów jako legenda, jako ktoś niesamowity. I tutaj właśnie przytoczę relację jednego z jego uczniów ze szkoły numer 12, pana Jerzego Kwarciaka, który przepięknie opisał mi, w jaki sposób postrzegał swojego profesora Tadeusza Pietrzykowskiego. Teddy jako nauczyciel umiał uchwycić i docenić determinację dziecka i pomóc mu uwolnić się od jego słabych punktów. Umiał przerobić słabość lub strach na atut. Umiał motywować dzieciaka. Jak dziś pamiętam jego zdanie powiedziane mi po kolejnym udanym rzucie. Rzut do kosza to nie tylko kwestia techniki, lecz to kwestia inteligencji. Wrzucasz piłki dobrze, bo jesteś inteligentny. Ten rzut jest w twojej głowie, a nie w rękach. Niewielu nauczycieli umiało tak motywować. Wiem, że takich opinii o moim tacie było bardzo dużo. Mam je również spisane I być może kiedyś ujrzą światło dzienne. Tato, kiedy ten jego kontakt z uczniami z dwunastki nawiązywał kontakt z tymi uczniami z dwunastki, to były bardzo bliskie kontakty. To były kontakty, kiedy on stawał się dla nich w pewien sposób nauczycielem, stawał się dla nich w pewien sposób przyjacielem, a potem nauczycielem. To on ich motywował do ich życiowych wyborów. U niego w sali gimnastycznej w dwunastce namalował wielkie motto: być to być najlepszym. I zawsze tego się trzymał. I to wpajał swoim uczniom, żeby też do tego w ten sposób podchodzili, że wszystko, co robią, żeby starali się robić dobrze, żeby być w tym, co osiągają, najlepszymi. I rzeczywiście to skutkowało. On potrafił zmotywować różne dzieci, różnych młodych chłopców. Niektórzy wcale nie byli tacy grzeczni, prawda? To oni, zapraszał ich na sparingowe lekcje do dwunastki, żeby mogli boksować, żeby mogli się wyżyć, żeby mogli pod dobrym okiem profesora rozwijać się należycie, żeby jednak ten cel w życiu mieli lepszy niż tylko, powiedzmy, chuligaństwo. I bardzo to pamiętają. Oczywiście na dzień dzisiejszy to już, kiedy słyszę różnego typu pozytywne opinie i jak oni tatę podziwiali i podziwiają do dzisiejszego dnia, jest to dla mnie bardzo wzruszające, dlatego że z tej strony wcześniej nie miałam aż takiego kontaktu z jego uczniami. Kiedy po wygranych meczach mój tato rozdawał cukierki, czy zabierał do sklepu, kupował chłopcom oranżadę, czy kupował ciastka. Kiedy był dla nich naprawdę wszystkim, był matką i ojcem, a wiemy, że młodzież w tamtych czasach to była młodzież, którą wojna, których rodziny wojna dotknęła bardzo często. To była młodzież, która się w zasadzie wychowywała sama i tutaj duży potencjał musiał być w nauczycielach, bo rodzice pracowali, bądź były to rodziny, które były też i rozbite. To wszystko wpływało właśnie na to, że tato potrafił w tych młodych ludziach wyciągnąć z nich to, co najlepsze. Za to są mu do dzisiejszego dnia wdzięczni. Takie ostatnie zdanie, podsumowywując jego pracę pedagogiczną, to zacytuję również ze wspomnień pana Jerzego Kwarciaka.
Moim zdaniem Teddy uczył nas, że wszystko, co nas spotyka w życiu i co robimy, należy przekuwać w sukces, dążyć do sukcesu i być najlepszym. Teddy zdecydowanie był znakomitym pedagogiem, urodzonym nauczycielem, był człowiekiem z temperamentem, humorem i charyzmą oraz umiejętnością kierowania młodzieżą. I na pewno na dzień dzisiejszy chciałby w młodzieży właśnie widzieć z siebie samego. Wraz z premierą filmu Mistrz w reżyserii pana Macieja Barczewskiego ukaże się również moja książka, również pod tym samym tytułem Mistrz, rozszerzająca temat obozowy i przeżycia obozowe mojego taty Tadeusza Tediego Pietrzykowskiego. Wszystkich zapraszam na lekturę.